Witam serdecznie, nazywam się Iza Podlaska i razem z Miłką Krogulską przedstawimy Państwu horoskop na tydzień od 14 do 20 marca. Co ciekawego nas czeka w gwiazdach w tym tygodniu?
Bardzo dobry i bardzo udany tydzień, w którym wszyscy poczujemy już nadchodzące wiosenne ożywienie. Księżyca będzie przybywać, dlatego że pełnia będzie czekała nas w sobotę, a więc razem z Księżycem będą wzrastać nasze siły. Będziemy mieli więcej ochoty na uporanie się z różnymi ważnymi sprawami, a wiele osób zabierze się już teraz za wiosenne porządki. Dlatego że Księżyc, którego przybywa, sprawia, że mamy ochotę być w pięknym miejscu, w miłej atmosferze i nie zwracamy uwagi na różne irytujące sprawy i irytujące drobiazgi. Bardzo dobra aura dla spraw zawodowych, dla uczenia się, podróżowania i zakupów czeka nas w czwartek, kiedy Merkury znajdzie się w koniunkcji z planetą Jowisz i to jest taki moment, w którym wszyscy mamy ochotę czegoś się nauczyć, coś poznać nowego, wyjść gdzieś na miasto, ruszyć się i troszeczkę przełamać taką codzienną rutynę. W piątek ta doskonała planetarna passa może ulec lekkiemu załamaniu, dlatego że Merkury znajdzie się w opozycji z planetą Saturn. A taka konfiguracja na niebie oznacza, że jesteśmy niechętni zmianom, możemy żałować tego, co zrobiliśmy w czwartek. Więc w piątek ostrożnie, nie wyrzucajcie sobie niczego, nie miejcie wyrzutów sumienia, ale też trzymajcie się z daleka od urzędów, trudnych spraw i różnych osób z autorytetem, które mogłyby was za coś ukarać. W sobotę czeka nas pełnia, a więc będziemy radośni, weseli i spragnieni towarzyskich atrakcji, a niedziela będzie czasem odpoczynku po szalonej sobocie z pełnią księżyca. Bardzo udane, szalone randki będą co po niektórych czekać.
Chociaż niektórzy, jako że księżyc będzie w Pannie, no zabiorą się już za wiosenne porządki <laughs> w ten weekend. Natomiast znaki ogniste, czyli barany, strzelce i lwy, w tym tygodniu będą bardzo aktywne, ponieważ aż trzy planety sprzyjają im, Uran, Merkury i Jowisz, które są w znaku barana. Szczególnie barany będą bardzo aktywne, bardzo niezależne i bardzo będą chciały robić nowe rzeczy. Natomiast o starych zapomną, więc jeżeli macie coś do załatwienia z baranem, to raczej nowe projekty, nie stare, bo o starych nie będą chcieli słuchać. Lwy natomiast i strzelce bardzo chętnie wszystko zrobią, co mają do zrobienia w pracy i po południu będą bardziej szukali rozrywki, zabawy, inspiracji, ponieważ w tym tygodniu jakieś fajne pomysły, fajne propozycje od znajomych, a przede wszystkim bardzo ciekawe informacje ze świata i informacje dla Was specjalnie, więc jeżeli szukacie pracy i chcecie zmienić coś w swoim życiu zawodowym, to jest dobry tydzień na rozglądanie się.
Także znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, będą w tym tygodniu w bardzo dobrych nastrojach, ale im szczęście sprzyjać będzie bardziej w sprawach rodzinnych, dlatego że planety tak się ustawią w stosunku do Waszych znaków zodiaku, że różne ryzykowne projekty nie będą chwilowo Was pociągać, a bardzo ważne stanie się to, co musicie zrobić dla bliskich Wam osób. Byki poczują się doskonale w rodzinnej i miłej atmosferze. Koziorożce mogą trochę narzekać, że różne rodzinne sprawy odciągają je od kariery, która dla wielu koziorożców wciąż jest najważniejszym celem w życiu. Natomiast panny będą czuły, że muszą i chcą zrobić coś dobrego dla innych, więc tutaj pannom szczęście w miłości będzie sprzyjać, ale pod koniec tygodnia mogą panny być troszeczkę nerwowe, dlatego radziłabym im uważać na zdrowie.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą myśleć o miłości, bo cały czas Wenus jest w znaku wodnika, co sprzyja tym znakom zodiaku. Wychodźcie z domu, wybierzcie się na marcowy, wiosenny już spacer, ponieważ bardzo dużo dobrego spotka Was od ludzi. Szczególnie wagi powinny docenić to, co inni chcą dla Was zrobić, a bliźnięta bardzo chętnie poznają jakąś nową osobę, ale spoza swojego kręgu zainteresowań, czyli może się to skończyć jakimś nowym hobby.
O, na pewno będzie bardzo dobrze układało się tym bliźniakom, które będą miały gdzieś w swoim otoczeniu rybę, dlatego że przedstawiciele znaków wodnych, czyli ryby, raki i skorpiony, poczują wielki przypływ optymizmu i wielki przypływ dzikiej, nieskrępowanej wiosennej energii. Tak działać będzie planeta Mars na Was, która w tym tygodniu znajdować się będzie w znaku ryb. Będzie Was wszystkich poganiać, będzie Was budzić ze snu zimowego, będzie przedstawiać Wam nowe, ambitne cele. Najlepiej będą czuły się oczywiście ryby, które Mars po prostu zdopinguje tutaj do aktywnego działania i upominania się o swoje. Skorpiony jak to skorpiony, szczęście do nowych projektów, powodzenie w miłości, no i raki w tym tygodniu staną się bardzo odważne, ale jednocześnie tajemnicze, dlatego nie powiedzą nikomu, czym się będą zajmowały, w tajemnicy będą rozgrywały swoje plany. No i mogę tutaj powiedzieć, nie mogę zdradzić oczywiście tajemnic raków, ale mogę powiedzieć, że pod koniec tygodnia będą bardzo z siebie zadowolone.
A wszystkim życzymy miłego tygodnia, pełnego nowych wrażeń podczas pełni księżyca.